Hejka, tu Kingwin. Przed wami kolejny odcinek ze Star Stable i odbieramy dzisiaj kolejną druidzką nagrodę. Zatem nie przedłużając, zaczynajmy! No, ten odcinek wchodzi w sumie dość szybko po poprzednim, ale stwierdziłam, że po rozmowie z Rhiannon, która była na ostatnim, no, oczywiście zapraszam do tego odcinka, to ja po prostu nie mogę się doczekać, kiedy będzie kolejna ta rozmowa. I stwierdziłam, że jak najszybciej wbiję sobie te nagrody, żeby móc mieć kolejne po prostu z nią rozmowy, bo wtedy już zacznie się dziać coś takiego prócz samej rozmowy, będzie coś jeszcze. Tak. Więc zapraszam do tego odcinka. A ja czekam na jutrzejszy dzień, bo jutro jest sobota i wchodzą odcinki sezonu Star Stable Mistfall. I ja na nie czekam, bo zapowiedzi są naprawdę super. A nie wiem, jak będzie odcinki, ale mam nadzieję, że będą fajne, że się nie zawiodę. No, bo szkoda by było. Dobra. Wybrałam sobie zamknij pandoriańską szczelinę teraz. Powiem wam, że robiłam to już 3 razy i nigdy mi się nie udało tego zamknąć. Więc mam nadzieję, że jednak tym razem mi się uda. Bo nie chce mi się robić treningów. Treningi są nudne. Jak w sumie zawsze tak uważam, no ale no nic się nie zmieniło moim zdaniem. Tak. Mamy to. Wydaje mi się, że trzeba po prostu 3 razy walnąć tym uderzeniem miejsce dusz. Nie, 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 nie znikaj, nie znikaj, nie znikaj. O, no i mnie wyrzuciło do tyłu. Nie, nie, uciekaj, koniu, uciekaj, uciekaj! Tak, brawo ja. Dobra. Złapmy jak najszybciej te uderzenia jeźdźców dusz. Nie wiem, jak to nazwać w sumie. Energia jeźdźców dusz. O, to się tak nazywa. O, nie, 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 nie znikaj, nie znikaj. No i znikło. Brawo ja. Moim zdaniem powinno być tego więcej niż 3 totalnie oddalone ode mnie. Okej. I ostatnie. I mamy ten uderz w cel.
I jest. Pierwsze. Mówię, wydaje mi się, że trzeba 3 razy uderzyć i wtedy to się kończy. Niestety mamy na to trochę ponad minutę, więc nie wiem, czy zdążę. Ale no, miejmy nadzieję, że tak. Tylko, o, dobra. Nie, nie, nie. O, dobra. Jak dobrze, że te pioruny tam zniknęły, bo naprawdę. I drugie uderzenie. Dobra. To jeszcze trzecie? Bo jeżeli będzie 4, no to chyba nie zdążę, ale może. No i w tą środę były te nowe maści fryziów, co było bardzo fajne. Tylko mnie nie stać na żadnego i w sumie to jest trochę smutne, <laughs> bo pewnie bym sobie kupiła, ale właśnie z drugiej strony może dobrze, że mnie nie stać, bo chciałabym też kupować sobie inne. O nie, znikło mi. Inne konie. A nie chcę chyba mieć więcej tej samej rasy, choć wyjątkiem mogą być dzikuski, bo planuję sobie kupić jeszcze tego niebieskiego, tego ciemnego. Bo czarno, szaro, niebieskiego, granatowego w sumie. Ale nie wiem. Piszcie, jak wy uważacie, którego powinnam sobie kupić. Wydaje mi się, że ten czarno-szaro-granatowy jest najładniejszy. No. I uderzamy. Tak, brakowało tylko 3 i zrobiliśmy. Więc dzisiaj będziemy odbierać tą nagrodę i tą nagrodą jest książka. Bardzo fajna książka. Okej, mamy już to, zrobiliśmy. Jesteśmy już na wybiegu i będzie ta książka. Dalsze, nie wiem, dalsza część pamiętnika Elizabeth. Odbieramy. O, dobra. Odblokowano kolejną księgę wiedzy. Więc to jest już trzecia z 4. Dziewczyna rozmawiająca z końmi. Część trzecia. Dziś słońce nie świeci tak jasno. Rhiannon wyjeżdża. Nie odchodzi z Jorviku ani od druidów. Będzie jakiś dzień lub dwa drogi stąd, a jednak czuję, jakbym traciła młodszą siostrę. Na północy żyje grupa druidów, która przestrzega innych zasad. Żyją z uprawy ziemi jak dawni pionierzy. Niektórzy z nich zwą się strażnikami dziczy i uważają, że ich świętym obowiązkiem jest chronienie dzikich koni Jorviku przed tymi, którzy chcieliby je skrzywdzić. Druidzi ci sądzą, że konie powinny być wolne, mogąc samemu wybierać swoich jeźdźców. Niektórzy z nich żyją wśród koni od wielu lat, a jednak z żadnym nie nawiązali więzi. Nie potrafię sobie czegoś takiego wyobrazić. Kocham Kaliopę jak członka rodziny. Tak jak wcześniej kocham Concorda. Rhiannon postanowiła się uczyć od strażników dziczy. Bardzo im pomoże dzięki swojemu darowi zaklinania zwierząt. Powiedziałam jej, że zawsze może wrócić do Valedale. Strażnicy Aiden z otwartymi ramionami powitają ją w kamiennym kręgu. To niewiarygodne, ale Fripp próbował ją przekonać, by została. Choć przecież gwiazdy i runy nie wskazują na to, by dołączyła do jeźdźców duszy. A czy ty byś została, gdyby... Nie, Rhiannon mówi, że już zdecydowała. Źle się czuje w miasteczku pośród stajni. Musi odnaleźć własną drogę. Mam nadzieję, że znajdzie też swojego konia duszy, Starbrina, z którym nawiąże prawdziwą więź. Aiden, proszę, nie pozwól, by dołączyła do tych, którzy rozmawiają z końmi, ale nie mogą trafić na tego właściwego. Chroń ją, podczas gdy ona będzie chronić swoje błogosławione stada. Żegnaj, Rhiannon, moja ptaszyno porwana przez wiatr. Serce mi mówi, że jeszcze się spotkamy. Proszę, niech to nie trwa zbyt długo. Znika Elizabeth Sambin, 10 lat temu. Tak, tu Elizabeth właśnie opisuje to, co dowiedzieliśmy się od Rhiannon w poprzednim odcinku. Właśnie Rhiannon, dlaczego tam jest powiedziane, dlaczego ona wyjechała. Tu Elizabeth tego nie opisuje, nie wiem, czy ona o tym nie wie. Nie pamiętam, czy było powiedziane, czy Elizabeth o tym wie, dlaczego Rhiannon odjechała. No. A w następnym razem dostaniemy taką bluzkę, w sumie bluzkę z kamizelką. Spoko. No i to będzie już koniec odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli tak, to subskrybujcie, komentujcie, zostawiajcie łapeczki w górę. Będzie mi naprawdę bardzo miło. Życzę miłego dnia lub nocy i cześć!